Weź mi, weź, weź wypełnij to mi, bo ja, ja nie mam głowy do tego. Weź mi to wypełnij.
Jezu, tata. Jaką masz grupę krwi?
Nie, nie wiem, nie wiem. Wpisz A, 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 A. A, A.
Nie, nie ma takiej, jest A zero B A B.
To wpisz B. A, B.
To, to nie jest test... Czekaj, B czy A B?
No, odpowiedź B, A, B.
Nie jest B A B, tylko A B i A B.
Ty normalny jesteś? Czy ciebie głąba, czy ciebie głąbie matka w kapuście znalazła? Czy, czy jak bocian cieniusto zahaczyło słup wysokiego napięcia? Co ty mi tu bebekasz tutaj?
Ty z biologii to jesteś noga po prostu i se to sam wypełniaj. O,
Taki, taki, taki z ciebie pożytek.
o mama idzie. Mama, jaką ja mam grupę krwi?
Taką jak ojciec.
A ojciec jaką ma?
<laughs> Ojciec od zawsze był zerem.
I tu przylazła wredota jedna.
<laughs> Kochanie, no nie mogłam sobie odpuścić takiej sytuacji, no. Kochanie, syneczku, ty wiesz, jak ciebie rodziłam, to ojciec cztery razy stracił przytomność? A przypominam, ja rodziłam.
Nie patrz, nie patrz w tę stronę, weź mi to wypełnij, mówię ci.
O, przeciwwskazania, leki na stałe, tatuaż, depilacja. O, <laughs> ojciec, miałeś w ciągu ostatnich czterech miesięcy wykonywany piercing?
A skąd? My z twoją matką jesteśmy normalni. Z nią ciężko zwykły fucking, a co dopiero jakiś piercing.
Tyś się, człowieku, lecz! Ty weź się lecz, ty!
Po, pobyt za granicą w ciągu sześciu miesięcy. Wakacje trzeba wpisać.
Zostaw puste.
Ośrodek wypoczynkowy Węgry, Balaton.
To nie były wczasy.
A co?
Synu, zapamiętaj sobie. Każdy ośrodek jest wypoczynkowy, dopóki nie pojedziesz tam z żoną.
<laughs> Czy podejmowałeś ryzykowne zachowania seksualne?
Z twoją matką każde zachowanie jest ryzykowne.
Tak?
A z twoim ojcem żadne nie jest seksualne. Daj mi wypełnić, bo widzę, że oczywiście bez matki nic nie zrobicie. Nic po prostu. Zawsze za wszystkich muszę.
No serce się raduje, że cała rodzina przyszła oddać krew.
A dzień dobry. Dzień dobry, witamy państwa. Dzień dobry, witamy bardzo, bardzo.
Dzień dobry. Kto pierwszy? Pan, rozumiem, tak?
Tak.
Właśnie, właśnie, proszę pani, bo właśnie ja w tej sprawie właśnie, bo proszę pani, wie pani co, przypomniało mi się, że ja dzisiaj kompletnie nie mogę oddać krwi.
Zapraszam. O, a to dlaczego?
Bo ja, proszę pani, dzisiaj już oddawałem mocz. A według wszelkiego prawdopodobieństwa i nauki ja nie mogę wszystkich płynów oddać, prawda, bo się odwodnię. Także krew...
Według, według wszelkiego prawdopodobieństwa i nauki, bardzo śmieszne naprawdę, ale nie mam czasu, naprawdę mam dużo pracy, dlatego zapraszam, dobrze?
Bo...
Bez y, już żartów.
Nie, a co ja plot, co ja plotę w ogóle? Ja sobie przypomniałem, wie pani, że ja od niedawna jestem w trakcie leczenia. Bo, bo, bo sobie właśnie skręciłem kostkę.
Zby...
Podczas seksu.
Zbyszek!
I mam na imię Zbyszek, proszę pani.
Panie Zbyszku, jak do tego doszło?
Także
No właśnie nie doszło.
mów za siebie! Mów, mów, mów za siebie ty.
No właśnie mów. No właśnie mówię.
No, właśnie, że doszło, droga pani, doszło. Yy, bo tak doszło, że rozumie pani.
No właśnie nie.
To pani wytłumaczę. Ja siedzę normalnie sobie, elegancko sobie na kanapie siedzę. Łukaszka nie było, bo Łukaszek był z kolegami w kinie. On to tam paczki tego nic. Więc on był w kinie.
Tak?
I ja sobie siedzę, normalnie siedzę sobie spokojnie. W ogóle jak nie wiem, można tak podejść człowieka. A ona cichutko z tyłu i nagle dzisiaj rocznica ślubu! A wie pani, że jak rocznica to rocznica? Niemiły, ale jednak obowiązek. I...
Tak, wie pan co, tylko ja nie pytam, jak doszło do seksu, tylko jak doszło do skręcenia kostki.
A, a, przepraszam, to, to ona mówi, ona mówi do mnie, dobra, to ja na dole, ty na górze. Ja mówię, dobra, okej, okej, jak chcesz, kochanie, dobrze. No i ona została na dole w salonie, ja poszedłem na górę do sypialni. I właśnie, jak, nie patrz tu, właśnie jak szedłem po tych schodach właśnie, to wtedy pierdut i ała, ała, ała i kostkę skręciłem, dlatego ja nie mogę.
Panie Zbyszku, mam dla pana bardzo dobrą wiadomość.
Tak!
Skręcenie stawu skokowego nie jest przeciwwskazaniem do oddania krwi.
Ale w ogóle niech go pani nie słucha, naprawdę niech gada głupoty. Gada głupoty, bo on z biologii tak jest noga.
Ty sama jesteś noga. No, a, proszę pani, w ogóle nic wam nie mówiłem, nic wam nie mówiłem, ale od niedawna mam tatuaż. Zrobiłem sobie tatuaż.
Tak?
Tak. Ty? Tak.
Tak? Gdzie? <laughs> Przepraszam, chcesz nam powiedzieć, że zrobiłeś sobie tatuaż na tyłku?
A co?
A jaki?
A, a kotwica?
Kotwicę na tyłku?
Ta. Na lewym pośladku kotwica, przecinek.
Przecinka nie będzie widać.
To jest od urodzenia. A na prawym motto firmy. Także mam wszystko zapełnione tam.
Jezu, Jezusa, to po co?
Bo to debil.
Nie debil, nie właśnie nie debil, proszę pani, hydraulik. Jestem hydraulikiem, rozumie pani. Ja i, i tak jak się schylam, to mi zawsze tam wszystko to e, wystaje. A to, droga pani, to jest niedoceniana i darmowa powierzchnia reklamowa.
Czekaj, o, ojciec, ty, czekaj, ty, ty mówisz, że ty masz na, ty masz na lewym pośladku kotwicę, a na prawym napis Zbyszek solidne przepychanie rur?
Także ja nie...
Tata, jak będzie usterka w klubie dla gejów, proszę cię, nie jedź tam!
Zatrzymasz mnie?
Ale czekaj, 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 ale poczekaj. Ale właśnie nie wiem, może pokaż ten tatuaż, co?
No właśnie.
Nie, to puknij się w głowę, nie mogę przy pani, y, idziemy do domu.
Pokaż. Nie no, pokaż.
Nie mogę przy pani, idziemy.
Proszę pana, proszę pana, ja piętnaście lat pracuję na zabiegowym. Czy pan myśli, że mnie jeszcze coś zdziwi? Wie pan, co ludzie se tatuują na tyłkach? Panie, surykatki, pokemony, sentencje łacińskie. Jeden student był ostatnio, który miał tyle pryszczy, że jak połączyłam kropki mazakiem, to wie pan, co mi wyszło? Batman.
Batman. Ale ja nie mogę, bo ja mam...
Co? Niech go pani w ogóle nie słucha, przecież on, debil, boi się igieł. Przecież my nawet na święta zamiast choinki mamy kasztana.
No, no. Przecież w, w Wigilię nam do salonu wlazł dzik.
To nie był dzik, tylko jej matka!
Jak się za chwilę strzelę ten twój głupi łeb, to zobaczysz ty.
No.
Nie. A ojciec po prostu dostał skierowanie z tą kostką na za pół roku i się dowiedział, że honorowy dawca krwi to wchodzi bez kolejki, no jo.
No dobra, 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 dobra. Dobra! Proszę, prowadź, idę. Idę.
To zapraszam.
Synek, momencik, synek. Jakby mi się coś stało, jakby mi się coś stało, to pamiętaj. Spełniaj marzenia, synu, spełniaj marzenia. Ja miałem dwa w życiu i żadnego nie spełniłem.
Jakie?
Żeby matka skoczyła na bungee i żeby lina była za długa. Spełniaj marzenia. Dobra, idę. Idę, tylko se, dobra, walnę se jednego na, na, na odwagę.
Co, co ty robisz? Co ty robisz? Przecież, przecież, przecież no jak się napijesz, to nie możesz oddać krwi.
Nie. Jak się nie napiję, to i też nie oddam.
Ale...
Sok wiśniowy.
Hmm. Ciekawe, kto ci go tam nalał.
<laughs>
Ty, ty hieno z Żuromina, ty.
O.
Hieno z Żuromina.
No.
Wie pani co, dziewięćdziesiąty dziewiąty rok.
dziewięćdziesiąty drugi debilu.
Niech ci będzie, żmijo jedna, ty hieno.
A może to zabieram?
Stanąłem na stacji benzynowej. Myślę, kurka, dojadę, nie dojadę. A, dobra, zatankuję. I, i stała tam taka za ladą, rozumie pani? Ja nie wiem, co mnie wtedy, jaki mnie wtedy amor trafił, ale wie pani, jak ja bym go dzisiaj spotkał, to ja bym mu tę strzałę i ten łuk w dupę wsadził. Grotem do góry! Pa, pa, pamiętasz, co ja się jeszcze ciebie spytałem? Ej, babe, czy pokażesz mi miasto? A ty co? Oj, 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 tak, tak. No i pokazała. I po dwudziestu latach mam w domu starówkę.
Ci za chwilę strzelę w
Bo ja nie wiem, co mnie podkusiło, żeby zatankować w Żurominie! W Żurominie! W mieście degeneratów i ludzkich pijałek!
Ja jestem z Żuromina.
<laughs>
To był Żyrardów. Żyrardów, proszę pani. O, ja stoję,
Dobrze, nie mam czasu na
Dobra, nie ma sensu,
ale poważnie to był Żyrardów.
pitolenie, proszę. Dobrze.
Ja nie mogę, proszę pani, ja...
naprawdę niech go pani zabiera, naprawdę. Weź,
Dobrze, za...
Ja...
przestań wyprawiać, idziemy.
zabieramy go, proszę pana,
Ale
Dobra, dobra,
zabieramy.
błagam, ja nie mogę.
idziemy. Przestań wymyślać już, wymyślać.
Co wymyślać? Mam, mam tatuaż!
Nagle teraz się Żuromin ci nie
Dawaj.
Tatuaż mam!
podoba. Oczywiście, nagle.
Ojciec. Jestem, jestem z ciebie naprawdę dumny.
Bo, bo twardym trzeba być, synu.
Naprawdę jestem z ciebie dumny.
O kurka, widziałeś jaka igła? Że to dzida była, lanca normalnie, taka była. Synu, pamiętaj, twój ojciec przelał krew za ojczyznę. Za Polskę przelał! Za pierwszeństwo w kolejce do ortopedy. To ja.
Proszę pana, te pół litra z żyły będziemy dopiero pobierać. To była tylko próbka z palca.
O, o,
Przestań robić cyrki, wstawaj cyrku, przestań, rzecz.
o, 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 tak, pobierać.
Przepraszam, przepraszam,
Uspokój.
Ile razy można
przepraszam. Pani się tutaj pomyliła, no przecież to jest genetycznie niemożliwe.
Spokój! Ale co...
Żeby, no jak, żeby ojciec miał grupę krwi A, matka zero, a dziecko A B.
Ja z biologii noga jestem! Nie patrz na mnie!
Nie, ale przestań, synek, ale czy to jest ważne?